Jak otworzyć swoje stawy biodrowe i dlaczego to takie ważne? Wiele powodów, które będą wyraźną motywacją do ćwiczeń, zawarłam w moim poprzednim filmie Stawy biodrowe, otwieranie i wzmacnianie. Zachęcam Cię do jego obejrzenia, dlatego że pozwoli Ci to lepiej zrozumieć treści zawarte w tym odcinku. Na początek symboliczna dawka anatomii stawu biodrowego. W tej chwili skupię się wyłącznie na elementach kostnych. Staw biodrowy składa się z panewki, jest to widoczne wgłębienie, i z główki kości udowej. W idealnym świecie impulsacja, czyli kontakt główki kości udowej z panewką, powinien być różnorodny, tak aby obciążenie, a co za tym idzie zużycie stawu, było równomierne, czyli główka powinna mieć kontakt z różnymi miejscami panewki. Niestety, ze względu na to, że wiele osób wykonuje swoją pracę w pozycji siedzącej, dochodzi do sytuacji, kiedy ciągle obciążana jest jedna strefa panewki. Nadwaga również jest czynnikiem bardzo obciążającym staw biodrowy. Ćwiczenia, które za chwilę zaprezentuję, będą uwzględniały wszystkie możliwe ruchy, a więc odwiedzenie, przywiedzenie, zgięcie, wyprost oraz rotację w stawie biodrowym. Na pewno w niedługim czasie poczujesz zwiększenie ruchu w stawie, a prawdopodobnie również zmniejszenie swojego bólu. Wspomnę o bardzo ważnej sprawie. Jeżeli przygotowujesz się do zabiegu endoprotezy biodra, ćwiczenia te będą idealne dla mięśni, które po operacji z Tobą zostaną. Tylko staw dostaniesz nowy. Zaznaczę, że podczas wykonywania ćwiczeń w żadnym wypadku masz nie odczuwać bólu. Jedynie ciągnięcie. Musisz nauczyć się wyczuwać moment wyraźnego ciągnięcia, który jest dyskomfortem, ale nie bólem. Jeśli jednak pojawi się ból, warto zgłosić się do fizjoterapeuty, który przygotuje Cię do samodzielnego wykonywania ćwiczeń. Zastosuje terapię manualną w postaci trakcji i mobilizacji, a to już na starcie ułatwi Twoją pracę i zminimalizuje ryzyko podrażnienia stawu. Mięśnie przywodziciele. Są trzy i każdy z nich rozciągamy w innej pozycji. Leżysz na plecach, na udach paski, szaliki, gumy, cokolwiek. Stopy mogą być złączone, mogą być lekko rozstawione, nie ma to znaczenia. Oddalasz od siebie kolana do momentu, kiedy poczujesz wyraźne ciągnięcie w pachwinach. Ma cię to nie boleć. Możesz poczuć, zwłaszcza w chorym stawie, kłujący ból z przedniej strony stawu. Może on być w czasie tego ćwiczenia tylko minimalny, nie wchodź na siłę zwiększenia zakresu. Spokojnie oddychasz i zostajesz w tej pozycji przez minutę.
Jeżeli w trakcie ćwiczenia poczujesz, że ciągnięcie się zmniejszyło, możesz paski pociągnąć troszeczkę mocniej. Wykonujesz to ćwiczenie trwające minutę raz dziennie. Jeżeli zrobisz to dwa razy, będzie rewelacyjnie. Następne ćwiczenie na mięśnie przywodziciele. Rozciągamy tutaj prawy staw biodrowy. Lewa noga prosta i lekko odsunięta do boku. Zaraz powiem, w jakim celu. Prawą nogę prawą ręką dociągasz do brzucha i kiedy ta możliwość już się wyczerpie, odsuwasz ją jeszcze w bok. Powinno pojawić się ciągnięcie w pachwinie i trochę po wewnętrznej stronie uda. Ta lewa noga jest odsunięta w bok po to, żeby w czasie ćwiczenia Twoje ciało nie zrotowało się w prawo, to pozwoli utrzymać większą stabilność. Utrzymujesz tą pozycję przez minutę. I podobnie, jeżeli ciągnięcie się zmniejszy, zwiększasz zakres. Zwracam uwagę, zanim odsuniesz nogę w bok, musisz wyczerpać całość zakresu do brzucha i dopiero odciągasz ją w bok. Ciało nie powinno się skręcić. Utrzymujesz tą pozycję przez minutę. Ćwiczenie na ostatni z mięśni przywodzicieli. Jesteś na podłodze, przysuwasz się do ściany, do szafy. Ja użyłam tutaj możliwości mojego stołu. Kładziesz się na plecach, nogi opierasz o ścianę, pośladki przysunięte do brzegu, kolana proste i po prostu rozszerzasz nogi. One będą oparte o ścianę. W takiej pozycji znowu leżysz minutę. Pożądane jest wyraźne ciągnięcie po wewnętrznej stronie ud. W żadnym wypadku ból. Jeżeli on się pojawi, nie wchodzisz w zakres, który go nasili. Wykonujesz to ćwiczenie raz dziennie, utrzymując minutę. Jeżeli wykonasz dwa razy, tym lepiej. Rozciąganie mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Rozciągamy mięsień po prawej stronie. Uklęknij na prawym kolanie. Od razu zaznaczę, jeżeli masz problem z kolanem, nie wykonuj tego ćwiczenia. Zamiast tego wykonaj następne z zaprezentowanych ćwiczeń, czyli na mięsień prosty uda. W nim zawarty jest również element rozciągania mięśnia biodrowo-lędźwiowego. Uklęknij na prawym kolanie. Lewa stopa wysunięta do przodu.
Nieco bardziej z przodu stopa względem kolana. I teraz pogłębiasz ruch przez zwiększenie zgięcia w kolanie lewym. Pojawi się ciągnięcie z przodu prawego uda, trochę w pachwinie. Zwróć uwagę na ustawienie prawej stopy. Ona będzie miała tendencję do takiego ustawienia. Pilnuj, żeby w miarę możliwości stopa była za kolanem. Zastygasz w tej pozycji na minutę. Możesz też dołączyć lekki, pulsujący ruch. To samo oczywiście wykonujesz po drugiej stronie. Mięsień prosty uda. Rozciągamy stronę prawą. Połóż się na boku, na lewym boku i zwróć uwagę na kolejność ruchów. Załóż pasek, szalik za stopę na wysokości kostki. I teraz lewa noga zgięta, udo pod kątem prostym do tułowia. Zaczynasz ćwiczenie ustawiając kolano w maksymalnym, niebolesnym dla Ciebie zgięciu i zaczynasz odprowadzać nogę do tyłu. Równie dobrze możesz trzymać za stopę, ale ja preferuję używania paska, dlatego że trzymanie za stopę może sprowokować nieprawidłowe ustawienie kręgosłupa lędźwiowego. W pewnym momencie pojawi się ciągnięcie z przodu uda i w tej pozycji zastygasz na minutę. Zwróć uwagę, żeby Twoje biodro, kolano i stopa były na jednej wysokości. Może pojawić się taki błąd, może pojawić się taki błąd, a więc biodro, kolano, stopa na jednej wysokości. Postaraj się trzymać ten pasek w miarę blisko stopy, żeby Twoja klatka piersiowa była też otwarta, nie było czegoś takiego. Wykonaj to ćwiczenie raz dziennie. Będzie to w zupełności wystarczające. Mięsień gruszkowaty, niezwykle istotny w zaburzeniach stawu biodrowego. Rozciągamy mięsień gruszkowaty po stronie lewej. Przyłóż pasek pod prawym udem, chwyć blisko uda, blisko nogi. Połóż lewą stopę na prawym kolanie. To ważne, w pozycji wyjściowej oddal nieco kolano od siebie i pilnuj, żeby podczas ćwiczenia ono nie zbliżało się do Twojego brzucha. Delikatnym, powolnym ruchem oderwij prawą stopę i zbliżaj za pomocą pasków prawe kolano do brzucha. Pojawi się ciągnięcie w lewym pośladku. Już pokazuję. Ono powinno się pojawić mniej więcej w tej okolicy. Utrzymujesz tą pozycję również przez minutę.
Zwróć uwagę na to, żeby podczas ćwiczenia nie odrywała się Twoja kość krzyżowa. Twoja kość krzyżowa leży, ruch następuje tylko w stawie biodrowym. Rozciągniemy teraz mięsień pośladkowy średni. Kładziesz się na plecach. Rozciągamy stronę lewą za kostkę. Załóż pasek. I teraz w pozycji startowej noga ustawiona jest w ten sposób, że udo jest pod kątem prostym do tułowia. Przesuwasz kolano na prawą stronę i kiedy zakres się wyczerpie, wykonujesz jeszcze rotację, zbliżając stopę do swojego prawego barku. Powinno pojawić się wyraźne ciągnięcie, mniej więcej w tej okolicy. Utrzymujesz pozycję przez minutę. Pokażę na drugą stronę, może będzie to jeszcze trochę lepiej dla Was widoczne. Wychodzę z tej pozycji, przekładam nogę na przeciwną stronę i teraz jeszcze wykonuję rotację, kierując stopę w stronę swojego lewego barku. Zastygam w tej pozycji przez minutę. Rozciąganie pasma biodrowo-piszczelowego. Zakładasz pasek tuż powyżej prawego kolana. Lewą nogę przekładasz nad prawą. Przeciągasz, używając tego paska, prawą nogę poza linię środkową. Uprzedzam, że osoby z endoprotezą, gdyby pokusiły się o to ćwiczenie, nie wykonują go, dlatego że przekraczamy linię, linię środkową. Prawa ręka do góry. Wyginasz się jakby w kształt banana. Pożądane jest ciągnięcie z prawej strony uda, po bocznej stronie tułowia i zostajesz w tej pozycji na minutę. Z doświadczeń w moim gabinecie wynika, że systematyczne wykonywanie tych ćwiczeń znacząco poprawia zakres ruchu i może zredukować ból. Mimo wszystko zalecam konsultację z fizjoterapeutą, bo ryzyko podrażnienia stawu, który jest bardzo zniszczony, jednak istnieje. W następnym odcinku zaprezentuję kilka ćwiczeń z metody Pilates, która ma w swoim repertuarze wspaniałe rozwiązania dla otwarcia bioder. Napisz proszę w komentarzu, jak poszły Ci ćwiczenia i czy odczuwalna była po nich ulga. Jeżeli widzisz wartość w moich materiałach, zasubskrybuj mój kanał i polub ten film. Dzięki temu nie przeoczysz następnych odcinków.